Bohater Realu Madryt, gdyby nie on, przegraliby finałowe starcie. Nowy trener FC Barcelony. Ernesto Valverde dziś po południu ma być zwolniony. Siemano, witam Was, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat kontuzji Luisa Suareza. Może nie zagrać do końca sezonu, a FC Barcelona będzie musiała kupić napastnika. AC Milan odrzucił każdą ofertę za Krzysztofa Piątka. Zlatan Ibrahimovic ośmiesza młodszych rywali. Dobry mecz Paulo Dybali. Juventus pokonał AS Romę. Historyczny rekord Sergio Aguero, a na sam koniec pokaz bramek w meczu PSG z AS Monaco. Odpowiedzią na zagadkę z wczorajszego filmu jest oczywiście Leonardo Bonucci. Oto kilka osób, które udzieliły poprawnej odpowiedzi. Moje gratulacje. Oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, do subskrybowania naszego kanału oraz zapraszam Was na naszego Instagrama LandryTy. Link oczywiście w opisie tego filmu. Zapraszam do oglądania. Oczywiście zachęcam Was do gry Football Team. Jest to polski przeglądarkowy menadżer piłkarski. Każdy z Was może spróbować swoich sił. Zachęcam do dołączenia do naszej drużyny Landrynki. Mamy własną grupę na Facebooku, a jeżeli skorzystacie z linku pod tym filmem, dostaniecie bonus na start. Wpadajcie też na grupy chłopaków Obstawiamy. Cały czas się rozwijają. Powstały już 3 grupy: piłkarska, koszykarska i hokejowa. Wiele ciekawych informacji i analiz, a link oczywiście w opisie tego filmu. Warto dołączyć do ponad 100 tysięcy członków. FC Barcelona ma wielkie kłopoty. Luis Suarez wypada z gry na 4 miesiące, czyli praktycznie do końca tego sezonu. Musiał przejść operację kolana. Dla władz Barcelony oznacza to, że pozostało zaledwie kilkanaście dni na sprowadzenie nowego napastnika, który będzie w stanie godnie zastąpić Urugwajczyka. Oczywiście Ansu Fati mógłby grać, ale jest to młody piłkarz, który nie ma aż tak wielkiego doświadczenia i chyba co najważniejsze, odpowiedzialność, jaka by na nim spoczywała, mogłaby jemu zaszkodzić. Tak samo byłoby z minutami, jakie musiałby rozegrać. Intensywność meczów i treningów bardzo negatywnie mogłaby wpłynąć na organizm 17-letniego piłkarza. Nikt się nie spodziewał, że Suareza zabraknie aż na tak długi okres czasu. Początkowo mówiono o 4, maksymalnie 6 czy 8 tygodniach, ale kolejne 2 miesiące sprawiły, że kupno napastnika będzie konieczne. Osobiście w Blaugranie widziałbym Martineza, tego napastnika z Interu Mediolan. Jednak nie wydaje mi się, aby klub z Mediolanu wypuścił Argentyńczyka tak o w połowie sezonu. No to śmiechem żartem pozostaje Krzysztof Piątek. 30 milionów euro dla FC Barcelony to raczej nie jest wielki wydatek, a problemów z jego sprowadzeniem na pewno nie będzie. Ale oczywiście tak patrząc realnie, będzie to niespełnione marzenie. Od kilku dni w FC Barcelonie panuje wielkie zamieszanie. Jak podają tamtejsze media, być może są to ostatnie dni Ernesto Valverde w roli trenera FC Barcelony. Jego następcą ma zostać Xavi Hernandez, czyli żywa legenda katalońskiego klubu. Przedstawiciele Barcy kilka dni temu udali się do Kataru, aby osobiście porozmawiać z Hiszpanem. Obecnie prowadzi on katarską drużynę Al-Sadd, która występuje w najwyższej klasie rozgrywkowej w tym kraju.
Cała Hiszpania wczorajszego wieczoru czekała na informację o zwolnieniu Ernesto Valverde, ale się nie doczekała. On raczej nigdzie się nie wybiera i raczej na pewno poprowadzi dzisiejszy trening. Xavi wczoraj przez 2 godziny miał rozmawiać z przedstawicielami Blaugrany, ale żadna umowa nie została zawarta. Ma on mieć obawy przed objęciem klubu w połowie sezonu. Nie chce również, aby uważano, że to z jego powodu zwolniono Valverde. A po trzecie, nie chce zostawiać swojego obecnego klubu tak z dnia na dzień. Jak informuje Mundo Deportivo, raczej nie ma szans, aby Xavi został trenerem FC Barcelony wcześniej niż w czerwcu tego roku. Władze Barcelony, potem jak Xavi od razu nie zgodził się na objęcie klubu, przypuszczały, że ostatecznie odmówi i szukały awaryjnego planu. Telefon wykonany do Ronalda Koemana nic nie zmienił. Były holenderski piłkarz, a obecnie trener reprezentacji Holandii, odmówił. Podobno oprócz niego rozważana jest możliwość, aby klub objął Mauricio Pochettino, ale w tej sprawie nie zostały poczynione jeszcze jakiekolwiek działania. Jeśli dzisiaj klub z Katalonii oficjalnie poinformuje o zwolnieniu Ernesto Valverde, pilnie będą potrzebowali nowego trenera, który poprowadzi klub chociaż do końca tego sezonu. A tutaj wymieniane jest nazwisko nawet Thierry'ego Henry. Co do transferu Krzysztofa Piątka, to dalej nie jest kolorowo. AC Milan pod uwagę bierze tylko możliwość wykupienia Polaka. O wypożyczeniu nawet nie chcą słyszeć. Podobno jak dotąd mieli odrzucić wszelkie propozycje wypożyczenia Polaka. Z kolei jak informuje La Gazzetta dello Sport, Tottenham miał wyznaczyć specjalnego pośrednika do zrealizowania transferu Krzysztofa Piątka. 32,45 km na godzinę. Z taką prędkością podczas ostatniego spotkania AC Milanu biegł Zlatan Ibrahimovic. Jak się później okazało, jest to trzeci najlepszy wynik w tym sezonie Serie A. A przypomnę tylko, że Szwed ma już 38 lat. Superpuchar Hiszpanii dla Realu Madryt. Królewscy pokonali Atletico Madryt, ale dopiero po serii rzutów karnych. Mecz odbył się w Arabii Saudyjskiej. Trwał 120 minut i był to czas kiepskiego futbolu. Najlepszą sytuację w pierwszej połowie miał João Felix, ale nie trafił w dogodnej sytuacji. W pierwszej połowie lepiej wyglądali gracze Simeone, jednak w końcówce pierwszej części gry kilka razy Jan Oblak ratował sytuację. Drugą część meczu lepiej rozpoczęli piłkarze Realu. Dwie bardzo dobre sytuacje na zdobycie bramki miał Luka Jovic, ale za pierwszym razem zablokowali go obrońcy, a przy kolejnej sytuacji minimalnie chybił. Real Madryt do końca czasu postraszył kilka razy, ale cały czas czegoś brakowało. Regulaminowy czas gry nie wyłonił zwycięzcy, a to oznaczało, że potrzebna będzie dogrywka. A tutaj znów mieliśmy odwrotną sytuację, bo ją lepiej zaczęli piłkarze Atletico. Później kolokwialnie mówiąc wiało nudą. Nic się nie działo, nagle zaatakował Real, gola nie zdobył, a jedną bardzo dobrą sytuację miał Alvaro Morata. Odebrali piłkę królewskim, Morata dostał prostopadłe podanie i kilka metrów przed polem karnym Fede Valverde wykosił Hiszpana.
Arbiter bez zastanowienia pokazał mu czerwony kartonik i kazał opuścić boisko. Bardzo możliwe, że gdyby odpuścił albo nie zdecydował się faulować piłkarza Atletico, przegraliby finał. Widać było, że tego dnia Morata bardzo dobrze czuje się na boisku. Czytałem wiele komentarzy, które w bardzo ostrych słowach krytykowały Valverde, jednak ja go w 100% rozumiem. Trzeba sobie jasno powiedzieć, że gdyby tego nie zrobił, raczej Real ten mecz by przegrał. On został bohaterem, zrobił to, co musiał w tej sytuacji i nikt o to do niego nie powinien mieć pretensji. A tym bardziej, że nie zrobił tego bezmyślnie i krzywda rywalowi się nie stała. W serii rzutów karnych piłkarze Atletico w ogóle się nie popisali. Podopieczni Zidana strzelali bezbłędnie, a Simeone dwa razy nie trafili. Ostatecznie w serii rzutów karnych Real Madryt wygrał 4-1. Wracając jeszcze na chwilę do Valverde, to zdecydowanie była to jedna z najlepszych postaci na boisku. No oczywiście do czasu tego faulu. W każdym razie otrzymał on nagrodę MVP całego finałowego spotkania, a hiszpańskie media informują, że osobą odpowiedzialną za jej przyznanie był Luis Enrique oraz jego sztab szkoleniowy. Tak po meczu powiedział Fede Valverde. Oczywiście nie chcę robić takich rzeczy, bo to są koledzy grający w innej ekipie. Robienie czegoś z takim zamiarem czasem doprowadza do złych rzeczy. Przeprosiłem Alvaro, to było jedyne, co pozostawało mi do zrobienia dla drużyny. Próbowałem szukać czegoś innego, ale nie dałem rady, bo on jest bardzo szybki. Wczoraj AS Roma podejmowała na własnym stadionie Juventus i przegrała 1-2. W bramce Starej Damy cały mecz rozegrał Wojciech Szczęsny. Pierwszy gol w tym meczu padł już po 3 minutach gry. Paulo Dybala dośrodkował w pole karne, a jego dogranie wykorzystał Demiral, który pokonał Lopeza. Po kilku minutach fatalnie zachował się obrońca gospodarzy. Dybala odebrał piłkę i aby uratować drużynę przed utratą gola, Jordan Veretout faulował Argentyńczyka w polu karnym. Do wykonania jedenastki podszedł oczywiście Cristiano Ronaldo i pewnie pokonał bramkarza. W pierwszej połowie więcej bramek już nie było. Zakończyła się ona dwubramkowym prowadzeniem Starej Damy. W 68 minucie meczu za zagranie ręką w polu karnym AS Roma otrzymała rzut karny. Winowajcą był Aleksandro, który zgarnął piłkę ręką. Wojciech Szczęsny nie wyczuł intencji strzelca i piłkarze Romy mogli cieszyć się ze zdobycia kontaktowego gola. Jednak było to już ostatnie trafienie w tym spotkaniu. W Premier League Manchester City rozjechał Aston Villa. Spotkanie zakończyło się wynikiem 1-6. W pierwszej połowie padły 4 gole. Dwa razy trafiał Riyad Mahrez, raz Sergio Aguero oraz Gabriel Jesus. W drugiej części gry kolejne dwa gole do swojego konta przypisał Sergio Aguero, a dzięki temu został piłkarzem, który w historii Premier League zdobył najwięcej hat-tricków. A oprócz tego może poszczycić się tytułem piłkarza, który jest najskuteczniejszym obcokrajowcem w historii Premier League. Wielkie gratulacje dla Argentyńczyka. W samej końcówce meczu gola honorowego zdobyli gospodarze po wykorzystaniu rzutu karnego.
Szalony mecz w lidze francuskiej. PSG zremisowało po 3 z AS Monaco. Piłkarze dostarczyli kibicom wielkie emocje. 6 bramek codziennie się nie ogląda. Neymar rozpoczął zdobywanie goli już po 3 minutach gry. Po chwili wyrównał Martins, a Ben Yedder w 13 minucie meczu dał prowadzenie. Po 10 minutach bramkę samobójczą zdobył Ballo Touré, a w 42 minucie rzut karny na gola zamienił Neymar. Po pierwszej połowie było 3-2. W drugiej części gry padła tylko jedna bramka. W 70 minucie Slimani wyrównał wynik meczu, który już do samego końca nie uległ zmianie. Przypominają się stare dobre czasy, kiedy to AS Monaco rywalizowało z PSG o wygranie ligi. Mimo że od kilku sezonów nie idzie im już tak dobrze, obecnie zajmują 8. pozycję w tabeli, to udało im się wyrwać punkty liderowi ligi. Całe spotkanie w obronie AS Monaco rozegrał Kamil Glik. Na dziś to już koniec, wielkie dzięki za oglądanie. Zachęcam do ocenienia tego filmu oraz do subskrybowania naszego kanału. Będzie mi naprawdę bardzo miło. Do usłyszenia.